Są ludzie, którzy są urodzeni po to, żeby robić politykę, żeby pracować w dyplomacji. Nikt nie może się do nich o nic przyczepić, doczepić. Są takie osoby. Na przykład Magda Mołek jest taką osobą. I ja nigdy nią nie będę. <laughs> Do czego zmierzam? Właśnie do tego. Spójrzcie, co ja mam na głowie. <laughs> Ja uważam, że to jest zabawne. Mi się to podoba. I co? I co? Wiem, że jak ja bym się urodziła facetem, ja bym była, słuchajcie, bita co weekend w każdym klubie. Bóg wiedział, co robi, że urodził mnie dziewczynką 1,60 m, blondynką z piersiami. Bo tylko dlatego jeszcze żyję. I to mnie jedyne ratuje, że ode mnie się nic nie oczekuje, bo jestem blondynką. I zajebiście. Każde mądrzejsze zdanie wypowiedziane z moich ust jest aplauz po prostu. Brawo! Troszeczkę po sobie jadę w tym momencie, bo jestem na siebie troszeczkę zła.
All by myself. Don't wanna be all by myself anymore.
Dostałam zaproszenie na Wigilię służbową. W moim przypadku jest to Wigilia blogerów i vlogerów. Rok 2013 był jednym z najbardziej zdyscyplinowanych dla mnie lat w moim życiu, gdzie naprawdę z kalendarzem punkt po punkcie wypełniałam wszystkie założenia, które zrobiłam w Sylwestra 2012-2013 i dziś z pełną świadomością jestem w stanie powiedzieć, że zrealizowałam 90% planu. I jestem z tego bardzo dumna. Praktycznie nie chodziłam na imprezy, nie piłam w ogóle alkoholu, dwie lampki wina to było o, świat i ludzie. Nie jem mięsa już od pół roku, nie piję gazowanych napojów, Coca-Coli, trenuję, ćwiczę, gotuję sama, interesuję się duchowością, naprawdę przeżyłam 7-dniową głodówkę, biegłam 5 km, no dużo, że naprawdę byłam się zadowolona i to wszystko było bardzo, bardzo byłam sfokusowana, skupiona, skoncentrowana i bardzo, bardzo się starałam. Dlatego kiedy dostałam zaproszenie na Wigilię służbową w grudniu, to pomyślałam sobie, fajnie! To jest grudzień z takim miesiącem, w którym ja mogę poświętować cały rok ciężkiej pracy. No i poszłam na tę Wigilię. Siema! Wpadłam, bar, chodźcie, pijemy! To był błąd. <laughs> Wzięłam kolegę swojego Jana, w Janie idziemy. Bania, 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 bania. Godzinę później. Segritta! Ty kominek to jest takim szowinistą!
Było bardzo miło, moim zdaniem. Ja się bawiłam świetnie. W ogóle muszę to zaznaczyć, że ja naprawdę bawiłam się fantastycznie. Wstaję rano, mam strasznego kaca, ale takiego kaca po prostu, że chcesz umrzeć. Nie, ogień. Nie, umrzeć jest, cały czas się mdli. Nic nie możesz się z nikim dogadać. O, ale naprawdę na samą myśl o tym jest mi niedobrze. Mówię, o Jezu, ja naprawdę wczoraj tyle piłam, to jest niemożliwe. No ale wiecie, jak się nie pije rok, to każda ilość whisky, która jest ciężkim alkoholem, jest to dużo. Telefon. Czytam. SMS z wczoraj o 21:21. To jest upokarzające, że to nie było nawet późno. Krzyknęłaś właśnie przez mikrofon, wy najebane ziomy, chodźcie tutaj. Chyba robisz sobie krzywdę. Dzwonię. Ja mówię, no i o co ci chodziło z tym SMS-em? On, o co mi chodziło z tym SMS-em? Próbowałam uratować ci skórę. Ja mówię, a przed czym? Śpiewałam na karaoke. On do mnie, Klaudia, nie było karaoke. Ja mówię, jak nie było? Przecież śpiewałam. On mówi, jako jedyna i wszyscy wyszli.
Can't live, living is without you. I can't live.
Ale nie wszyscy oczywiście opuścili salę. Na przykład została taka blogerka Glam Paula, która mnie nagrała na swój telefon i wrzuciła to na Instagram. Co mnie najwidoczniej wtedy, w tamtym czasie wydało się mega zabawne, dlatego że w moim telefonie znalazłam z nią wspólne zdjęcia z kibla. Prezydentem w tym kraju już chyba nie zostanę, co? No i kiedy ten mój kolega stwierdził, Klaudia, wychodzimy z tej wigilii, to ja się wróciłam do baru jak ostatni wieśniak, chwyciłam butelkę pod pachę, wyniosłam butelkę alkoholu, to jest w ogóle wstyd i hańba, tłumacząc, że to jest mój drink na drogę i weszłam. Kiedy już miało być dramatu koniec, kiedy już mam krok od swojego, no, to tylko mnie broniło, to ja mieszkam, niestety, jakby po drodze do mnie do domu, skrótami, mija się skłot przy Wilczej, ten, który był znany teraz 11 listopada z walk ulicznych i z tych koktajli Mołotowa. I tam, przechodząc koło tego skłotu, stwierdziłam, że zaprzyjaźnię się z tymi fantastycznymi ludźmi, którzy stoją na zewnątrz. Mój kolega już, pa Klaudia! On się wychylił z tego rogu, żeby sprawdzić, czy ja jeszcze żyję, czy ludzie ze skłotu już mnie właśnie pobili, bo na bank kogoś obraziłam. To ku jego zaskoczeniu <laughs> podobno stałam z tą swoją butelką, tak.
Wokół mnie wianuszek wygolonych, wytatuowanych, groźnie wyglądających ludzi, słuchających, co ja mam do powiedzenia. Nie wiedzieli, o co mi chodzi. Nikt tam nie wiedział do końca podobno, czego ja od nich chcę. A ja o nich mówiłam, ja się śmiałam, ja opowiadałam. I co zrobiłam? Bum, wyleciała mi butelka. Jeb, potrzaskała się <laughs> przy nich. Cisza. Jan podobno się wtedy przeżegnał. Mówię, a ja obrażona, no to jest koniec imprezy dla mnie. Chodźcie do mnie. I zabrałam tych ludzi ze sobą do swojego domu. Znalazłam Jana. Mówię, siema Janek, jak tam? To on mi delikatnie dał do zrozumienia wtedy, że nie możesz ich wziąć do domu, to są obcy ludzie. Klaudia, spójrz mi w oczy, obcy ludzie, nie znasz ich. Oni tu są, skład, pamiętasz 11 listopada, koktajle Mołotowa, nie bierzesz ich do domu. I podobno ja się wtedy odwróciłam i na sprytną, pijaną Klaudynkę mówię do nich tak, tylko mój mąż jest policjantem, żadnych narkotyków u mnie. No i oni podobno poszli sobie, normalnie, tak zwyczajnie, nikt mi nic nie zrobił, wszystko zażegnałam, poszłam do siebie do domu, byłam z siebie bardzo zadowolona, z tego dnia rano wstałam, myślałam, że to była świetna wigilia, że ja bawiłam się naprawdę przednio. <laughs> Tylko widzicie, ja naprawdę miałam bardzo, bardzo ciężki rok. Ja naprawdę w tym roku bardzo ciężko pracowałam na swój samorozwój. <laughs> Tylko po to, żeby na wigilii służbowej udowodnić mój niedorozwój. <laughs> Tada!